Dziś zabierzemy się za pikowanie pomidorów. Potrzebujemy do tego pustych doniczek, bądź tak jak ja preferuję, obciętych butelek, ziemi i oczywiście pomidorów. Parę minut później zdążyłem już tutaj nasypać do ziemi, do doniczek. E, za chwilę tutaj lekko ją zwilżymy i ja idę po pomidory i widzimy się za chwilę. Leciutko podlewamy. Nie za mocno, nie za słabo. W przypadku doniczek nie ma problemu, bo mamy dziury na dole. W przypadku butelek trzeba tu bardziej uważać, ponieważ tam wszystko zostanie, co do niej wlejemy. Po tym delikatnym podlaniu przyniosłem sobie już sadzonki pomidorów do pikowania. Nie wypikujemy wszystkich, ponieważ jest ich tutaj zdecydowanie za dużo. W stosunku do moich tegorocznych potrzeb reszta może później się przyda. A Wam kto pomaga podczas pikowania innych prac? Nie, nie wiem, czy to widzicie. Sadzonkę pomidora sadzimy jak najgłębiej, żeby jak najlepiej się ukorzeniło. Pyk. Wsadzamy. Ubijamy leciutko i powstaje nam o, takie, taka sadzoneczka. Ja Was tutaj nie będę zamęczał, spotkamy się jak już wszystkie posadzę. A przepikowane pomidory wyglądają tak. Na tym skończymy dzisiaj.